Opowie mi pan o tamtym dniu?
Oh. Brat do mnie powiedział tak: Paweł, chodź zadzwonimy do mamy, ponieważ e, dzwoniła do mnie Marta, że coś jest niedobrego z mamą. No i zadzwoniliśmy i faktycznie okazuje się, że mama była bardzo senna i tak splątanie mówiła.
W ten dzień, kiedy się to wydarzyło, no śmiała się, no gadałyśmy o głupotach, można powiedzieć, co jadła, mnie się pytała, co robię w pracy. Zadzwoniłam do niej potem właśnie o trzynastej czterdzieści. Mówi do mnie, że, że zażyła in, inne leki, nie? Że, że dostała leki innego pacjenta. Ja mówię do niej, ale, ale jak to? Że jak już miała ten kubeczek i, i, i połkła, połkła te tabletki, no to że dopiero odkładając go na stolik zobaczyła, że tam jest inne imię i nazwisko.